W dzisiejszym odcinku zagrałem razem z Cybeksem w Skypostera. Oglądajcie do końca.
Będziemy musieli przetrwać na tym, na tej wyspie, na tej wyspie, zaczekaj.
Witajcie widzowie, właśnie. Będziemy musieli przetrwać na takim skyblocku.
No to jest taki niby skyblock, trochę większy, ale mu- będziemy musieli s- y, przetrwać tu.
No tak.
To jest seria. Dobra, zacznijmy już ten.
Właśnie, zacznijmy serię.
Będziemy musieli... A właśnie, nie zaczekaj, bo tutaj mamy domek. Zjedźmy wyspę na razie.
O! Ej! Halo? Jesteś?
Dobra, ja jestem.
Stacha mamy, widzisz?
Co on...
Cześć, wiecie, że tylko my żyjemy na tym świecie, a i dziura się powiększa co odcinek.
What?
Ej, dziura się co odcinek powiększa.
Kradnę ci to. <laughs> Dobra, zaczekaj, co tu jest?
Ej, bo my musimy farmę zrobić ogólnie.
Cześć, wiecie, że tylko my żyjemy na tym świecie, a dziura się powiększa co odcinek. Chyba wiem, o co mu chodzi, wiem, o co mu chodzi. Patrz.
Pewnie, że dziura będzie coraz większa co, yy, w każdym odcinku.
Ta dziura, ta dziura tutaj. A tracimy barełę.
Oj, spadłem! Musimy chyba tego, yy, nie wiem. Dobra, teraz sadzonki, sadzonki musimy bronić.
Nie, zaczekaj. Co tu jest? Zaczekaj, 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 bo mam... E, czasami to jest jeszcze jedna karta, wiecie, o co chodzi.
Sadzonki. Jest sadzonka! Dobra, mamy sadzonkę, jesteśmy uratowani. Mamy sadzonkę.
What? Tu, co jest?
Co?
Znalazłem ukrytą baryłę!
Co jest?
Gościu! Znalazłem ukrytą baryłę i takie opojtemy tu były.
Czekaj, daj mi też, daj mi też. O, ciastka! Ale O P itemy. dwadzieścia siedem ciastek mam.
Zaczekaj! What?
W razie czego mam jeszcze jabłka.
I sadzonkę połóż gdzieś.
Mamy już.
Ja mam takie opojtemy, palato! Co tam było?
Diaksy? Ja nie mogę, tylko nie wywal ich do lawy.
Uk! Zaczekaj. Gościu, jak się z tego wytłumaczysz, że w tej skrzynce były diaksy?
<laughs> Te, Stachu!
Nie da się tego zdobyć chyba.
Stachu!
Yahoo!
Stachu! Jak ty żeś diaksy zdobył na takim świecie?
Zaczekaj, bo zaraz zaraz, zaraz obrabujemy mu ten domek. Hehehe.
O, mamy, mamy cokolwiek.
Bo ci zaraz...
Ogólnikowo.
Zaczekaj, jakieś tu jedzenie jest, z tego co widzę. O, tu mamy żarcie.
Ej, wyobraź sobie, że jeszcze my będziemy musieli to potem edytować.
U, ale z... Dobra, e... Proszę, daj mi to. Daj mi te ciasteczka. Ej, no nie, zblokowało się. Stachu, kradnę ci...
Sadzonka, dobra.
E... Kradnę ci tu.
Dobra, mam trzy jabłka w razie czego.
Let's go, mam to. Mam baryłkę.
Kości, jakieś stare naprawdę rzeczy.
Zaczekaj, patrz, dajemy tu itemy, które... Daj wszystkie itemy.
Ej, ale to...
Daj wszystkie itemy. Tylko sobie trochę jedzenia weź, bo jak spadniemy do Voida. I nic nie bierz. Trochę jedzenia tylko jakiegoś.
Dobra, nie, w razie czego gdybyśmy potrzebowali, to tam wszystko jest.
Jest. Sadzon... Sadzonkę pos...
Gdybyśmy spadli do Voida.
posadź.
Nie, bo tutaj się nie, nie wyrośnie.
Sadzonkę posadź. Bo musimy, musimy i tak poczekać na drewno.
No właśnie.
Eee, mamy pięć patyków.
I to jest najgorsze.
Eee,
Ej, właśnie żelazne rzeczy co możemy zrobić.
ale nie, jeszcze nie. Robimy takie podstawowe itemy. Ja nam zrobię.
Czyli...
Ja nam zrobię itemy.
Okej.
Jakieś takie podstawowe.
Dobra, a jakie typu? O, ja se popływam.
Eee,
Bam, bara, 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 ba.
masz, masz gość. Masz to i masz to. Takie rzeczy.
A, w sumie kilof i... I teraz kopiemy. Właśnie, więc kamienne, kamienne.
To, e, no tak. No i to będzie chyba tyle. Jeden odcinek. Lekka taka rozbudowa. Można jeszcze Dita tu użyć, żeby bardziej... Dobra, to ja się zajmę farmą sadzonek.
Łe, zapaliło się. Drzewo się tu spali za chwilę.
O nie, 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 tak nie.
Dobra, sieksę.
Tak. Nie. Dobra.
I szybko kopiemy.
Mamy to, mamy to.
Pali się, pali się, pali się już.
Co, co, co? Tylko nie drzewo.
Tu nie może być drzewa.
No właśnie, dlatego ten.
Dobra, ja biorę wiaderko i ja to muszę wziąć tą lawę.
Dlatego ja robię farmę tutaj. Ja robię farmę sadzonek.
Żeby nic się tu nie stało.
I ja zbudowuję tutaj. Nie! Spadłem!
No nie!
Shifta puściłem! O nie.
Kurczę, kurczę, kurczę.
Nie. Teraz będę musiał to leciutko tak sobie odrobić.
No.
A tym bardziej, że mało w ogóle rzeczy zostało.
Dobra. Musimy tu poniszczyć to. Dobra, lawa jest już bezpieczna do wylania. No i znowu kopiemy.
Ja chyba... E, ja te rzeczy odstawiam, może później się przydadzą. Ej, odstaw sobie ten napierśnik, nie zakładaj go. Tylko kilo.
Dobra, no póki co to tak.
Ja sobie też chyba odstawiłem.
O, drzewo mi wyrosło i pada. Czekaj, to się zapali za chwilę.
Ale szybka farma ogólnie.
No.
A sorry.
To pokazuje, jak łatwo tu jest zginąć. Po prostu wystarczy shifta puścić. Już tyle itemów straciłem.
Już koniec.
E, a najważniejsze jedzenie. To jest najcenniejsza rzecz po prostu.
No tak. Czyli nie sprintujemy.
Właśnie ja... E, tu nic. Właśnie! Ty! Mamy tu kości!
U, ej, właśnie, kości!
E, o, tu są jeszcze kości. Dobra. Ale ten Stachu jest najbardziej podejrzany.
Ta, no coś, coś tu, coś on tu kmini i wie, że nikogo tu nie ma oprócz nas na tym świecie.
Ogólnie. To jest...
Skąd wie? Jak on się tu wydostał z tego, w, jak, jak się w ogóle z tego skyblocka wydostał?
Tak, i wierzę jeszcze, jak przetrwał.
Ej, nie, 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 na drzewo! Człowieku! Trawę, trawę!
Aha.
Ty głupi czy co? O, widzisz?
To wracaj się.
Trawę trzeba. Tak przytulnie musi być.
Zaczekaj, można by było skraftować motykę.
In our little world. O, właśnie, kości są. Sześć jakoś kości, tu. Teraz tak, czy... Proszę, dropnij. Dobra, mamy nasiona. No i pokczamp. Weź motykę zrób.
Eee, jak przepalić coś tam?
Nie wiem, sadzonkami mamy trochę tego.
Postaw tu.
Bam.
Ej, postaw tu ton. Dobra. Mamy chleb.
No i łatwo. Ej, rozrośnijmy naszą farmę. Ej, dawaj weź więcej tych bloków zrób.
Ale właśnie to nie wy wypada tylko jedno.
No to musisz więcej tych. Nasiona jedne tylko lecą?
Ale weź się stąd.
Ja mam, ja mam drugie.
O dobra. Wy... A, bo mi wylatuje więcej, ale ty mi kradniesz po prostu.
No, mam trzy już.
Oddawaj to.
No, weź motykę tu zrób, o. Bo ja tu kopię. Ej, bo nie przemyśleliśmy jednej rzeczy.
Co?
Fantomy się będą spawnować.
Ale to się poradzi, można się u Stefana, y, znaczy u Stacha Stefać.
A właśnie.
Schować.
Dobra, to w sumie kończymy tę część.
O nie, nasionko mi nie wyleciało.
Ej, dobra, kończymy część, dobra? Dawaj.
E, nie, no. Jeszcze tak e, chwilę trzeba ten pograć.
Bo widzowie, no właściwie nie ma tu nic do roboty, ale jest to samo w, w siebie ciężkie takie wyzwanie, żeby to przetrwać.
No tak, wyzwanie samo w sobie tak.
Bo, no i właśnie tu zauważ, że mogą się nam moby spawnować, niedobre. Bo właściwie
Ale plus jest taki, że... No kurczę.
dzisiaj tak niedługo mączka kostna skończy. I mamy tylko jedną wodę, przez to nie mo- tak musimy ją oszczędzać, żeby...
Oszczędzaj wodę.
No właśnie. Bądź eko.
Bądź eko, oszczędzaj wodę. No woda tu jest na wagę złota normalnie.
Dobra. Ale
No nie! Ej nie, ja się z- zakopałem tu. Pomocy.
co się stało?
Nie, bo ja przy- podkopałem ziemię pod y, tym koblem.
Dobra, wyszedłeś. Bo można tak i cyk. A to jest jeszcze mączka kostna, dobra. To jeszcze nie, to jeszcze nie. Podwójna farma.
Dobra, tutaj mamy już jedno zrobione. Ej, węgiel drzewny!
Dobra, weź to tu.
Jestem mądry!
Uuu. Ale nie, to właściwie się nie opłaca, tak mi się wydaje.
No nie, no to jest na, nasze w sumie źródło, no to, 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 to będzie nasze jedyne w sumie źródło węgla. To odnawialne. To się opłaca.
No bo e, węgla tu nie ma, węgla tu nie ma na tej wyspie.
I to bardzo. No właśnie, a to jest surowiec na pochodnie i w ogóle na wszystko w sensie.
Zrobię sobie ten... Yy, siekierę. Ale bo na razie to wygląda tak fajnie, że my mamy wszystko i w ogóle, ale y, niedługo zasoby się skończą, te, które dostaliśmy od Stacha.
Właśnie, bo nam się skończy to już.
No, wydaje mi się, że on jest dosyć y, sus, a więc wydaje mi się, że możliwe, że będą u niego dochodzić te zasoby. E, bo może być tak, że po prostu on będzie sobie jakoś wyczarowywał, bo on jest, wydaje mi się, że on jest takim mistrzem tej gry.
No. Coś tu podejrzany. No, w sensie czarodziejem o takim. No bo kurde, skąd on może wie- bo skąd on może wiedzieć, że jesteśmy jedyni na tym świecie?
Że on jest dosłownie mistrzem. Może on jest, wydaje mi się, że on jest takim mistrzem gry. E, on może praktycznie wszystko.
No.
Em, e, wie co, wie co mamy robić i ten.
Dobra, i to by było chyba na tyle z tego odcinka.
No, będzie ciężko. Nie powiem.
Dobra, no to było, no to, to by było chyba na tyle z tego odcinka.
No to, e, no co by powiedzieć, widzowie. Papa.
No, cześć!